Jakie kobiety tworzyły historię Krakowa? Jak żyły i co robiły? Krakowska Fundacja Przestrzeń Kobiet od dwa tysiące dziewiątego roku wydobywa z zapomnienia historii biografie kobiet budujących dorobek tego miasta.
Nie ma ich na pomnikach, nie ma ich na, w nazwach ulic, nie ma ich na tablicach pamiątkowych. Nie można się o nich dowiedzieć niczego z przewodnikach po, po mieście, ani z podręczników do historii. Postanowiłyśmy wypełnić tą lukę.
W tym tygodniu odbyła się premiera czwartego już tomu Przewodniczki po Krakowie emancypantek, zawierającego teksty biograficzne o kobietach. Członkinie Fundacji Przestrzeń Kobiet i autorki tekstów spotkały się z zainteresowanymi tą publikacją w niezależnej księgarni i kawiarni Massolit Books. Wybór miejsca ma znaczenie, gdyż działa tutaj symboliczna czytelnia dla kobiet.
Myśmy uruchomiły tę czytelnię w dwa tysiące dziesiątym roku i nawiązujemy czytelnią dla kobiet do dawnej czytelni dla kobiet, instytucji edukacyjnej, która powstała w Krakowie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku i założyły ją właśnie krakowskie emancypantki Kazimiera Bujwidowa, Maria Siedlecka.
Jak to się dzieje, że podręczniki do historii milczą na temat dokonań kobiet?
Przyczyn jest kilka. Najważniejsza chyba jest taka, że kobiety ze względów kulturowych nie działały w sferze publicznej, ponieważ sfera publiczna była przypisana mężczyznom. I też jak uczymy się tak zwanej dużej historii w szkole, to zazwyczaj uczymy się historii politycznej, historii konfliktów.
O tym, jak niełatwo jest wydobyć historię kobiet z cienia ich mężów, wie Olga Danek, autorka tekstu o zasłużonej filantropce z Podgórza Amalii Wasserberger.
Choćby sam spis ludności mówi nam o jej mężu. Ja w tym spisie ludności mogłam się dowiedzieć, co robił, jakie miał wykształcenie, jakimi językami władał. Jeżeli chodzi o samą moją bohatery, bohaterkę, wiedziałam tylko, kiedy się urodziła i że urodziła trzy córki.
W ślad za Amalią najlepiej udać się na Podgórze, na ulicę Krakusa osiem. W testamencie Wasserberger przeznaczyła swoje mieszkanie na działalność Stowarzyszenia Dom Sierot Żydowskich.
Po śmierci też w jakiś sposób przyczyniła się do, do rozwoju tej społeczności, ponieważ jej imieniem nazwano ambulatorium, które zostało wbudowane na jej cześć właśnie przy szpitalu, w którym w tym momencie znajduje się szpital uniwersytecki.
Poszukiwania śladów kobiet zasłużonych dla Krakowa ułatwia spacer po mieście z przewodniczkami Fundacji Przestrzeń Kobiet.
Wycieczek mamy kilka. To są wycieczki trasami takimi jak e, trasa śladami krakowskich emancypantek, śladami krakowskich Żydówek, śladami wybitnych kobiet związanych z Krakowem, śladami krakowskich sióstr Virginii Woolf, e, śladami edukacji kobiet. E, to są bardzo popularne wycieczki, na które zapraszamy oczywiście w cieplejszych miesiącach w roku.
Więcej informacji znajdziecie na stronie w w w kropka przestrzeń kobiet kropka p l.